Skóra normalna w gruncie rzeczy bardzo rzadko występuje u osób dorosłych, ponieważ jest to skóra, która zazwyczaj występuje u dzieci przed okresem pokwitania. A więc jest to skóra, na której nie obserwujemy rozszerzonych naczynek, nie obserwujemy przebarwień. Dodatkowo na tej sk-, ta skóra nie ulega przesuszeniu, a więc nie, nie obserwujemy złuszczania na skórze. Jednocześnie również nie obserwujemy cech charakterystycznych dla skóry łojotokowej, a więc rozszerzonych porów, nadmiernej produkcji sebum. Podczas oczyszczania, jak i całej pielęgnacji skóry normalnej powinniśmy przede wszystkim pamiętać o tym, żeby zachować status quo. A więc chcemy jak najmniej ją podrażniać, a więc w codziennej pielęgnacji, zwłaszcza w oczyszczaniu, używajmy kosmetyków, które jak najmniej ją podrażniają, a więc używajmy bardzo delikatnych kosmetyków. Oczywiście w oczyszczaniu skóry normalnej możemy stosować pewnego rodzaju szczoteczek, urządzeń coraz bardziej popularnych na rynku. Natomiast pamiętajmy też, żebyśmy używali zgodnie z zaleceniami producenta, żeby zbyt mocno nie, nie podrażnić tej skóry. Ważne w oczyszczaniu jest również stosowanie peelingów, ale tych odpowiednich peelingów, a mianowicie peelingów enzymatycznych lub drobnoziarnistych. Nie stosujmy gruboziarnistych peelingów, ponieważ <clears throat> takie peelingi mogą podrażnić skórę. Stawiamy w pielęgnacji skóry normalnej przede wszystkim na nawilżenie, ponieważ ona nie wymaga dodatkowego natłuszczenia, nie mamy tam uszkodzonej, uszkodzonej bariery skórno-naskórkowej, a więc tu przede wszystkim chcemy zachować jej taką jędrność, prawidłowe nawilżenie. W pielęgnacji skóry normalnej powinniśmy oczywiście, pierwszy krok to zawsze prawidłowe jej oczyszczanie. Tu powinniśmy używać bardzo łagodnych kosmetyków. Warto pamiętać o regularnym właśnie oczyszczaniu skóry za pomocą, za pomocą płynów micelarnych. Możemy również tu stosować wszelkie produkty z olejami jako taka podstawa do oczyszczania skóry. Ta skóra nie ma skłonności do właśnie nadmiernej produkcji sebum, więc mamy mniejsze tendencje do zaczopowania, do zatkania ujść gruczołów łojowych. Następnie powinniśmy pamiętać o prawidłowym jej, jak już wcześniej wspomniałam, nawilżeniu, a więc tu pamiętajmy o kremach, które zawierają ceramidy, zawierają kwas hialuronowy. Warto, abyśmy jak gdyby zachowali, tak jak mówiłam, ten status quo, a więc żeby nie dochodziło do pojawienia się naczynek krwionośnych, przebarwień, a więc zwłaszcza w okresie letnim stosujmy kremy z filtrem, głównie te O S P F powyżej trzydziestu. W nocy przede wszystkim stosujmy w, ciąg-, w, ciągu, w dalszym ciągu nawilżanie. Warto pamiętać również o stosowaniu preparatów z antyoksydantami, na przykład z witaminą C.
Aby zachować skórę normalną w dobrej kondycji, pamiętajmy o regularnym jej złuszczaniu, aczkolwiek stosując znowu dosyć łagodne produkty. Warto pomyśleć, o, żeby w kilka razy w roku wykonać zabieg takiej eksfoliacji w gabinecie medycyny estetycznej bądź u kosmetologa. Stosujmy również regularnie maseczki. Bardzo dobrą opcją dla tego rodzaju skóry są te tak zwane maseczki w płatach, łatw-, łatwe do, do zastosowania. No i zawsze pamiętajmy, jeśli już ta skóra normalna jest w takim wieku, że pojawiają się nam pierwsze okresy, pierwsze objawy starzenia, pamiętajmy o stosowaniu zabiegów z zakresu medycyny estetycznej. Warto wykonywać regularnie zabiegi mezoterapii z zastosowaniem kwasu hialuronowego, ale również warto pamiętać o stosowaniu osocza bogatopłytkowego. To pozwoli nam zachować jak najdłuższą, dobrą jakość tej skóry. Uprawiając sport, pamiętajmy o prawidłowym przygotowaniu się już do samego wysiłku fizycznego, jak i jak gdyby pielęgnacji skóry po wysiłku. Raczej powinniśmy unikać chodzenia na treningi z, z dużym makijażem, ponieważ dodatkowo pot spowoduje, że ta skóra będzie nam się bardziej zanieczyszczać. Natomiast po każdym treningu umyjmy dobrze, oczyśćmy dobrze, dobrze skórę. Niestety nie jest to tak, że jeśli mamy skórę normalną, to mamy ją na całe życie. Oczywiście, jeśli będziemy ją prawidłowo pielęgnować, szansa na to jest bardzo duża. Natomiast no, pamiętajmy, że mamy, stosujemy czasami niewłaściwe kosmetyki, a więc doprowadzamy do tego, że skóra może z normalnej stać się wrażliwa, podrażniona. Wtedy wymaga, wymagana jest szczególna pielęgnacja takiej skóry, również w okresie pewnych zaburzeń hormonalnych, u kobiet często przed okresem miesiączki. Wpływ hormonów powoduje, że na naszej skórze pojawiają się nadmierne prace gruczołów łojowych, pojawiają się pewne wypryski i wtedy skóra z normalnej przechodzi w mieszaną bądź w tłustą i wtedy też powinniśmy zagwarantować jej inną pielęgnację, więc jeśli obserwujemy, że ta nasza skóra naprawdę uległa, uległa dużej zmianie, pamiętajmy o ewentualnej konsultacji u lekarza dermatologa, czy poradźmy się u kosmetologa, abyśmy dobrali prawidłowy proces pielęgnacji.